Serwus, z tej strony nairod i witam was w kolejnym odcinku z Batman Arkham Knight. No i moi drodzy, na początku tutaj chciałem tylko jeszcze zaznaczyć, że w tym momencie testuję nową funkcję w OBS-ie, którą sobie ustawiłem dzisiaj. Mianowicie powoduje ona, że kiedy mówię, to wtedy gra jest po prostu przyciszana, więc dajcie znać, czy wygląda to aktualnie, czy brzmi to dobrze, czy przypadkiem nie jest przyciszana za mocno, czy może, nie wiem, normalnie nie jest za głośno, albo czy cokolwiek wam jeszcze nie pasuje, lub po prostu chcielibyście, żeby coś było inaczej, to koniecznie piszcie w komentarzach, byłbym wam bardzo wdzięczny. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapencję w górę, no i subskrybować kanał z dzwonkiem, jeżeli tego jeszcze nie robicie, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do tego niedługo, tutaj mogę wam powiedzieć, w momencie, kiedy będę miał już nowy procek, bo ten mi jeszcze na to niestety nie pozwala. Zamiast filmów, znaczy filmy też się będą pojawiały, ale dużo częściej będę po prostu streamował z tych gierek, więc wiecie, o co chodzi. Oczywiście streamy, zapisy streamów jak najbardziej będą. No i moi drodzy, co w tym momencie dziać się będzie? Mianowicie jesteśmy na drugim już tutaj tym statku Simona Stagga. No i po prostu szukamy Simona Stagga, ponieważ dzięki niemu będziemy mogli dostać się do Scarecrowa. W sumie dokładnie to chyba do bardziej Arkham Knighta, a przez Arkham Knighta do Scarecrowa.
An announcement. Our one-time friend, Mr. Stagg, neglected to keep the cloud burst charged and ready for operation. We will need to do the job ourselves. I need men in biological engineering, ferrying energy cells to charge the device, and I need more men to defend them. Do not fail me.
Słuchajcie, właśnie tutaj na tym komputerze zdobyliśmy możliwość właśnie do airshipowania tego, że tak to ujmę. Do obracania statku, ale patrzcie. Ta szyba pękła, czekajcie, czy ja dobrze rozumiem, że jeżeli to rozpędzimy, to czy to po prostu ta szyba... Tak. Wyrzuciliśmy to. Okej. Nice'owo. W każdym razie zrobiliśmy sobie przejście dalej. Dobrze, co tu mamy? Scan and trophy location. Real trophy location added to map. Aha. A nie wiem, jak się tutaj dostać, wiecie? A to jest na głos Simona Stagga, tak? Tak. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Czy te drzwi są zamknięte? No, można było się tego spodziewać. Takie drzwi zazwyczaj są zamknięte. Dobra, lecimy w takim razie dalej. Tutaj te też są zamknięte prawdopodobnie. Aha. Bo spróbujmy najpierw rozwalić to.
Aha! No tutaj mamy tą całą zagadkę Riddlera w takim razie. Tutaj mamy Riddler Trophy. I co, mamy te patwiany tutaj, tak? Znowu będzie trzeba airshipować się. Aha. Dobra, czyli po prostu chyba musimy... Czekajcie, czekajcie, weźmy sobie to. Co jak zrobimy... A, to jest wszystko zablokowane. Co jak zrobimy sobie tak? Nie, to chyba za bardzo źle. Okej. No zrobiliśmy sobie już tutaj przejście chyba. Dobrze myślę? Dobrze myślę, zrobiliśmy sobie przejście, pyk. Okej. Tutaj jeszcze natomiast nie. Więc dobra, aktywujmy sobie to. W drugą stronę, przepraszam, statek, w drugą, w drugą. Dobra, udało się. I chyba już jesteśmy.
Crushed if I try and alter the airship's stability.
Co? Co chodziło? Ja coś chyba kliknąłem, wiecie? Ale nie mam pojęcia, co kliknąłem. Więc dobra, never mind. No i mamy w takim razie już kolejny Riddlerowski tenteges. A co mamy tutaj, proszę państwa?
Accessing research notes. User ID, Stag, Simon, October 29th.
The revised formula works perfectly. It passes through clothing and is readily absorbed through the skin and eyes. Gas masks are useless. The results are horrifying. Combined with the cloudburst, the potential is world-changing and lucrative. Yet Dr. Crane remains uninterested in commercial opportunities. He intends to squander our work, my work, on a vendetta. It's time to dissolve our partnership. I should leave Gotham before his return.
No to Stag nieźle się bawił. Też niezbyt chyba dobry gość z tego Simona Stagga.
Accessing research notes.
Przynajmniej z tego, co na razie możemy wnioskować.
September 3rd.
When Dr. Crane approached me, I thought the man had finally realized the value of his chemical expertise. But no, he's still scarecrow to the bone. The man invents a formula that could cure depression, turn an entire army upon itself, and he uses it to frighten people. Fine, Dr. Crane. I'll keep working on your cloudburst, but I'll keep working on your toxin as well. I'll show him there's money to be made here, one way or another.
Patrzcie, te, które już tutaj odkryliśmy, przez nie widać, a te, których jeszcze nie odkryliśmy, są takie zamulone, dobra.
Accessing research notes. Simon, September 20th.
Make it stop! Human testing has not been the breakthrough I hoped for. I want to go home. I want to go. I want to go home. The cloudburst works perfectly, though I've temporarily obscured that fact from Dr. Crane. I must perfect his formula myself first.
On naprawdę tutaj robił różnego rodzaju testy na ludziach, różnego rodzaju właśnie środków morderczych, że tak to ujmę.
Patient number 4, 2 weeks after exposure. How are we today, Daniel? Daniel, would you like to go home? Mild terror, permanent damage? Not good enough.
Cholera, zastanawiam się, czy to jest rzeczywiście stare nagrania prawdziwe, czy nie wiem, może jakiś falsyfikat, wiadomo, o co chodzi, czy to możliwe, że na przykład, nie wiem, Scarecrow albo Arkham Knight sfałszował, aczkolwiek no raczej wydaje mi się, że mimo wszystko to, co słyszymy, to prawda.
We've had to restrain the patient, haven't we, Mr. Huxley?
To jest w ogóle trofeum Riddlera. No ale nic z tym zrobić niestety nie możemy. Halo? Czemu nie odpaliła się informacja? Chyba to się leciutko zbagowało, mi się wydaje.
Alfred, Stagg and Scarecrow were working together on a project codenamed Cloudburst.
But if that's the case, sir, why is Scarecrow attacking Stagg?
Stagg must have double-crossed him. He's here for the device. I'm giving you remote access to Stagg's computer network. Search for anything related to the Cloudburst. I need to know what it is.
As you wish, sir.
Może teraz czekajcie, zobaczmy. No ewidentnie się coś się zbagowało. No szkoda, szkoda, szkoda. No mamy komputer Staga kolejny. I mam miejsce na skanowanie dłoni, aczkolwiek my już w poprzednim odcinku mamy chyba skan, tak, mamy skan już dłoni Simona Staga, więc nie potrzebujemy wykonywać go od nowa. Access granted, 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 przepraszam. To otworzyło się. O, możemy wziąć to trofeum, fajnie. Okej.
No to ewidentnie wciąż nie działa.
Accessing research notes. User ID Stag.
No trudno. No dobra, moi drodzy, lecimy w takim razie.
Identification confirmed. Good evening. Identification confirmed.
Please let me go. I've got so much money, even Batman won't be able to stop us. Oh!
But you couldn't stop yourself from betraying Scarecrow for a little more.
I'm so sorry.
Czy chłop ma miniguna? Miniguna na Batmana?
But when Scarecrow's toxin starts pumping in
We got a problem, sir.
Oh, God, no. I've seen what that stuff does. Someone help me, please!
It'll attract a lot of attention when I take out the minigunner. I should leave him until last.
Okej, czyli powinniśmy najpierw zająć się wszystkimi tutaj innymi, a dopiero na końcu chłopem z minigunem, natomiast to nie zmienia fakt, że I have very bad feeling about this. Mamy 10 przeciwników do pokonania. Oj, nie to, nie to!
Can't run from me!
Nie chciałem!
Heading up! Track him!
Nie chciałem za cholerę tutaj wlatywać. To było całkowicie nieawizowane, że tak to ujmę. Dobra, never mind, mam problem. Mam duży problem. Ale okej, chłopy już chyba odpuścili troszeczkę. Gdzie jest ten patafian z minigunem? On gdzieś chodzi tak losowo? Tak, on chodzi losowo. Jak pozostali chyba mi się wydaje.
Batman is here. You not let him
Ale to jest bardzo dużo tych różnych tych i no niestety na tym się dałem złapać, bo no nie skoczyłem na to, co dokładnie chciałem, nie?
They're going to kill me!
You were warned, gentlemen. Batman is here. Let's show him what we've learned. I want two teams. Team 1, keep charging the Cloudburst. Team 2, find...
Not a problem. Got him! Batman, my location!
Siema.
He's gone.
Gdzie jeden czy dwóch? Jeden. Dobra. Do tego sobie też w ten sam sposób chyba złapiemy, co?
Let's see if the guy he took out is okay. Poor guy.
Cholera, źle zrobiłem. Climb. Po prostu dawno tego nie używałem. Halo?
I'll shoot him down and see what happens.
Dobra. Panowie?
Hey,
Ten jeszcze jeden tutaj jest. Dobra, tutaj może jeszcze na razie spierniczymy stąd, bo wydaje mi się, że jest bardzo duża szansa, że po prostu zaraz mnie zobaczą. Okej, pyk. Mam jeszcze oczywiście możliwość chodzenia na dole. Aczkolwiek póki co nie jestem pewien, czy będzie to dobry pomysł. Czy oni jak podejdą blisko siebie, to będę mógł... Dobra, mogę zrobić full multi takedown.
You're a creature of habit.
No i łatwo z chłopami.
See if you can break it. He's taking you up from the vantage point.
Mam jeszcze tylko 5, już połowa wyeliminowana. Z pierwszym błędem, ale na razie jest okej. Tu mamy dwóch, tutaj jeden jest tędy, idzie. A jeszcze jeden jest tu. Dobra, chodźmy tu. I jak oni będą razem szli, to będę mógł znowu im zrobić full multi takedown. To będzie bardzo łatwe, mi się wydaje.
How does he keep doing this?
Czy nie mogę zrobić im full multi takedown?
If you idiots could keep your eyes open, we wouldn't be in this mess.
Z jakichś powodów niestety nie mogę, jak widzicie.
Hey, watch your mouth. Those chimps would make better soldiers than you. Leave him! We need to look out for ourselves!
No albo się zbliżcie do siebie, albo rozchodźcie, jedno z dwóch.
Find those vantage points!
No dobra, tak robimy w takim razie.
What the hell? Get over here! I found someone!
Siema. Kolejnych dwóch bardzo łatwo udało nam się wyeliminować. Dobra, tego ogarnijmy w ten sposób. No i mamy już only tego typa z minigunem. Nie wiem, jak on będzie działał, aczkolwiek.
Nearly done.
Oj, F.
My calibrations are almost complete, and the cloud burst will soon be charged. Until then, keep supplying me with energy cells.
Mogę ciebie teraz rozwalić, panie? Chłopie z maską.
He can't hurt you two like I can. Batman knows how to break bones. I know real pain.
Trzeba cały czas go kontrolować. Dobra. Okej. Ciekawe, czy będziemy mieli już jeszcze więcej walków z chłopami z minigunem, ale najprawdopodobniej... To jeszcze jeden!
Find him!
A, to nie jest, że to wybucha albo nas zabija, tylko po prostu informuje, gdzie jesteśmy. Dobra, to nie tak złe. Co? Czemu nie mogłem go dobić? A, bo mi się automatycznie bomba rzuciła zamiast po prostu wskoczyć na niego. Dobra, no never mind. Bo w momencie, kiedy mamy przeciwników z bronią i klikniemy prawy przycisk myszy, to nam się rzuca bomba. Dymna po prostu. Więc no za szybko kliknąłem te dwa przyciski naraz, dobra. No jesteśmy w każdym razie.
Prepare for extraction.
Batman, you'll help me, right?
You've got to get me out of here. They're insane.
You lied to me. You've got one more chance, Stagg. One.
Okay.
Żeby tylko nie była pułapka.
Scarecrow came to me. He needed my help with the cloudburst.
What does it do?
Czy go zabiją teraz? Jego własnym gazem.
No, no, no! <laughs> Don't let them touch me! <laughs>
The cloudburst, Stagg. Tell me what it's for.
I don't know! It's all over my skin! It's crawling all over my face!
I should leave you to your nightmare.
My go chyba właśnie w tym momencie, że tak to ujmę, zakończyliśmy mu cierpienia, tak? Dobra, no lecimy w każdym razie dalej, zobaczymy, co tam będzie.
Okay, this is it. The moment we've both been waiting for.
Widok z pierwszej osoby to zawsze oznacza, że jest źle.
Are we gonna stop him and save Oracle? Or am I going to get another hit of that delicious gas while you watch helpless as she dies? How do we decide?
Czy mamy dwóch scarecrowów? Mam iść? Zostawiasz mnie tak? Chamstwo.
Roll up, roll up. It's the Pick the Real Scarecrow show. So where's our first contestant? You, the one with the ears. Step up and have a go. What's your name, sir? Bruce? So, which one will it be, Bruce? Difficult, isn't it? <laughs> Is it the one on the left or the one on the right? Making the right choice is so hard, isn't it? But what's the alternative? You don't want to be left watching the real Scarecrow destroy your precious city. <laughs> Yeah, that's definitely the right one. Bad luck, Bats! <laughs>
No, wydaje mi się, że nieważne, co byśmy wybrali, tak stałoby się dokładnie to samo.
You're not dying. It just feels like you are. My toxin is filling your lungs, drowning you in your greatest fears. What can you see? A city engulfed in fear. Betrayed by those you trust the most. Your darkest secrets revealed.
As I tear your mind apart, Gotham will watch. I will cut that mask from your face, and the whole world will see the fear in your eyes. Then they too will understand. There is no savior, no more hope, no more Batman.
Maybe it's already happened.
What?
Look at me! I'm amazing! And this body! I can't believe how strong it is!
Serio? Joker zapanował nad nami, przynajmniej na to wygląda aktualnie. No, siema chłopie.
Astonishing. Such brutality.
Wciąż jestem taki zielony? Tak.
You almost killed these men. You were ready to abandon your beliefs, everything you stand for. You tell yourself you are not like us. You tell yourself you are something more, something better. But fear reveals the truth, erodes your self-control. Soon you will kill and become that which you hate the most. Soon, the bat will be broken.
Mam go pacnąć, czy co? O nie, on mnie chciał pacnąć. Znaczy w sumie to mnie pacnął. Teoretycznie pojawiła nam się informacja o możliwości kontry, ale chyba jej nie było, bo... Czy mi właśnie skraszowało grę? Tak po prostu? To ma coś oznaczać? Coś symbolizować, czy co?
Astonishing. Such...
Come on, finish him. Look at him. He's no better than the creep who killed your parents. You need to do something. You need to stop him. Good. Good. Good.
Akurat tu przydałoby się, żeby
You're different.
mimo wszystko go zastrzelił.
I prefer to call it a work in progress, but it does show potential.
You're trapped. There's nowhere to run.
Who said anything about running?
Chłop, co se wymyślił w ogóle? Jakąś tutaj, a, stateczkiem se odleci, tak?
Who said anything about running?
A w środku co? Tak, wiedziałem. Nie najlepiej, moi drodzy. No w każdym razie tutaj chyba odpowiednim wyborem mimo wszystko było zaatakowanie Scarecrowa. No bo jak widzicie, jak tego nie zrobiliśmy, to on zaatakowywał nas i gra nam się crashowała. Chętnie bym się w sumie dowiedział, co by było, gdyby się nie skraszowała.
Sir, Scarecrow is broadcasting across Gotham. You need to see this. How does it feel to see your city on the brink of ruin? Your friends in the clutches of death? You stretched yourself too far this time, Batman. And now your failure is all but complete. As that final dying breath escapes her body, she will know you are the one who failed her.
Alfred, he's holding Oracle at the safe house in Chinatown. I'm heading there now.
Please hurry, sir. There's no telling what he'll do to her.
Czyli, moi drodzy, tak, nie wiem, jakim cudem Scarecrow tak nagle tam szybko się tam znalazł. No chyba że on jeszcze leci i to mówi, albo że Batman tu po prostu sobie przespał z pół godzinki. No ale w każdym razie musimy uratować Oracle. Dobra, moi drodzy, to było już tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się on wam podobał. Mam nadzieję, że każda łapka już zostawiona, każda subskrypcja również, aczkolwiek oni tam dziwne rzeczy robią, bo się przemieszczają. No nieważne, nieważne, zobaczymy. No ale w każdym razie tak, do zobaczonka w kolejnych filmach. Cześć.